Strzałeczkę pokrewne dusze. No cóż, zanim jeszcze pójdziemy ubić duszka, tutaj znalazłem jeszcze taką misję poboczną. Albo główną? Co kurwa robi gryf? Dobra, ee, przedobadajmy, co tu mamy w ogóle. To jest jakieś gniazdo chyba.
Spalone. To mógł zrobić tylko człowiek.
No dobra, wiemy, że już tutaj, może coś znajdziemy tutaj. Trochę hajsu. Coś jeszcze? Jeszcze więcej hajsu. Okej, tutaj jest jakieś ciało martwego gryfa. Czy co, gryf nie żyje?
Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem.
Obejrzmy rany.
Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
Jeszcze coś?
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała dziesięć dwanaście lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie, samiec musi być w podobnym wieku.
Dobra, trochę więcej danych.
Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski.
No to już wiemy wszystko, co chcieliśmy.
To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy.
No dobra, teraz skoro już wiemy wszystko na ten temat. O, to to...
Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy.
Co my tu jeszcze mamy? Jakieś trupa?
Ciało sprzed paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł. I długo umierał.
No i fajnie. Okej, no to teraz wracajmy do naszego zadania z duszkiem Ciapcio. On tutaj zdaje się był, więc tu idziemy. Zaznaczmy sobie teren, gdzie mam iść. Niestety nie znalazłem żadnych odpowiednich... O kurwa! O, fajnie. No dobra, prześpijmy się, jak już kurde zawaliłem życiem. To jest najlepszy sposób, żeby nic nie marnować i mamy full życie od razu. Parę sekund zawsze poczekać. Nic groźnego. Dobra, zasuwajmy tam, jak sobie zaznaczyłem.
Niestety, jak mówiłem, nie mam nic przeciwko tamtej zmorze. Podpalmy po prostu tamte ciało. Dobra, zbierzmy to też. Jestem sam sobie winien, że nie zbierałem wcześniej i teraz nie mam odpowiednich składników na zrobienie... O, jelonek. Na zrobienie, no cóż, yy, czegoś przeciwko temu pieprzonemu gównu, co tu lata. No dobra. Wróciliśmy do punktu wyjścia. Zapiszmy tutaj, bo zaraz będziemy walczyć z tą zmorą, czy to co tam było. Potwierdź. Jeśli słyszycie alarm auta, to ja jestem niewinny. Właśnie gram. Dobra, podpalmy to. Pal ciało.
I bransoleta. Igni.
No i mamy po sprawie. Ciało zostało spalone. Teraz będziemy mieć naszą zmorę do rozwalenia. O, wylazła. Taki spokojny Geralt. O kurwa, jak jej język lata.
O, zadziałało.
No i świetnie. Nie mamy co z tego powodu narzekać. Teraz tak. Jeszcze mały myczek. Chciałbym sobie zobaczyć, jakie to było zaklęcie dobre na nią. Musimy zajrzeć tutaj. O, niedźwiedzia, którego jebaliśmy. Teraz wiemy, że przeciwko niemu jest dobry ogień. Ale co jest dobre przeciwko upiorom? Jaki to był znak? Taki znak. Idri, dobra. Znak Idri, to jest ten. O, fuck! Jeszcze raz, jeszcze raz, dobra. Teraz jestem pewien, że jest wybrany. No i dobra. No chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
No dalej.
No chodź, dostaniesz wpierdol. O fuck, albo ja dostanę wpierdol. Gdzie to gówno zniknęło? To jest kurwa, siostry wezwało, czy mi się tylko tak zdaje? A, tamta jest prawdziwa, dobra. Yy, albo nie. A kurwa, dobra jest, dobra, jedz to, trochę nam życie się przywróci. O co to kurwa chodzi? Ja, to był głupi pomysł z mojej strony. Chowaj broń. Okej. Czyli jak jest w tym okręgu, to jest, możemy je nieźle wkopać. Dobra.
Teraz to. No i to. Dobra, i teraz znowu będziemy mieć tą oryginalną.
Odeszło.
Okej.
Na zawsze.
Po sprawie. Hura i w ogóle. Możemy donieść farmerowi, że ujebaliśmy tą, że może zabierać wody ze studni. Spróbujemy użyć szybkiej podróży, jeszcze tego nie robiłem. To było chyba w tym miasteczku wzięte. O, tam mamy od razu zadanie niedaleko. Mi się przynajmniej zdaje, że to było w tamtym miasteczku wzięte. Chyba, nie wiem, nie jestem pewien na sto procent. Więc zobaczmy, jakie to było zadanie. Zaznaczmy ją jeszcze raz. Zlecenia Wiedźmina. Mapa znowu. Gdzie to było? Cholera. No nic, teleportnę się tutaj. Może mi się uda znaleźć tego farmerka. Aha, dobra, nie mogę szybko podróżować. Czyli trzeba zapierdalać z but. Co jest? Tu mam jeszcze pokazane. Aha, z trupa możemy trochę wieść dropa. Ale głupek za mnie. No i teraz dopiero zadanie wykonane. Widzicie, jak to jest dobrze wybierać sobie czasami zadania. O, Geralt awansował na level trzeci. Dwa punkty umiejętności dostaliśmy. Czemu ja kurwa znowu biegnę z buta? Mamy konia. I jedziemy.
Wolniej.
Konno. Co wolniej? Żadne kurwa mi tutaj wolniej. Szybciej jak tylko możesz. Jedź. Dobra, tu jest sporo jakieś...
Płotka nie tak szybko.
O, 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 złaź, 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 złaź. Kurwa, Geralt, złaź, złaź, złaź. To weźmiemy, ale to jest chyba ten co... Kurwa. A, dobra, to też weźmiemy, jak tu już jesteśmy. No dobra, biegnijmy, znaczy jedźmy.
Jedź, Płotka!
Chodziło mi o to... Hmm, jakby to ująć. Potrzebuję jakichś białych kwiatków do właśnie na truposze, żeby zrobić co... O, właśnie tego. Czy to są te kwiatki, które są potrzebne do robienia właśnie tamtych miksturek na te, te, te takie upiory. A ja ich właśnie nie miałem.
Nie mogłem tego nigdzie znaleźć. Ale jak już tu jesteśmy, a to wbijamy się na chatę. Cześć, farmer.
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Może o tę samą się rozchodzi. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Mm, zachowaj złoto.
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo, a, ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście.
Co od niego dostaliśmy? O, trochę ametystu, dobra. Oczywiście też się trochę chatę człowiek przeszukamy. Nigdy nie wiadomo, co się może sprzedać. Więc zabierzemy jak najwięcej. Co my tam jeszcze mamy? No dobra. Chata została oczyszczona z niepotrzebnego dorobku. A my stąd spadajmy. Ale jeszcze trochę tak. Jak mówię, nigdy nie wiadomo, co się może sprzedać. Zabierzemy stąd jak najwięcej. No i spadamy stąd. Dobra, gdzie jest nasz wierzchowiec? Bo jedziemy dalej. Teraz znowu zapierdalamy tutaj, do wody. Wszyscy trochę popływamy. W sumie to już nie jest daleko, a tu jest sporo, widzę jeszcze po drodze roślinek. Więc się tam wybierzemy z buta. Okej, dobra, co tu jest? To też zbieramy, wszystko się może sprzedać. Dobra, jak będę zbierał, jak będę grał solo. Czasem zapierdalajmy tam szybciej. To musimy skoczyć do wody, ale to już w następnym odcinku. Strzałeczka, ludzie.